No siemaneczko, siemaneczko, z tej strony chujowy morderca, czyli ja, BuzzAlt. No, dzisiaj to był taki chyba wybryk, bo wtedy taki podbudowany udało mi się kurwa tego zrobić, tego yy, widmem tego e, eksperta, udało mi się zrobić, po, jakoś sensownie pograć. Może trafiłem tak na takie drużyny, bo yy, ten ostatni mecz yy, uświadomił mnie, że nie no kurwa, nie, nie powinienem, <laughs> znaczy może i powinienem grać, ale jakoś nie sprawia mi to takiej radości jak nawet wiszenie na haku. Albo przynajmniej, o, bo tamten mecz mnie akurat nie wkurwił, ale y, wkurzenie surwem, a wkurzenie y, tym, a wkurzenie mordercą to są dwie różne rzeczy, bo tutaj się wkurzasz po prostu, jak ktoś cię stuneluje albo coś chujowo zagra, a tam po prostu ktoś lepiej się gania, umie się po prostu ganiać, wystarczy, że się umie ganiać, nie musi nawet być chamski i mnie to już irytuje, nie? Tak było za początków serii, jak próbowałem mordercą grać, po prostu tak mnie kurwa irytowali ludzie, że to nie ma sensu. Znaczy czasem sobie może coś nie będę grał, ale będzie to rzadka rzadkość. No. Zresztą nudny ten mecz był jak flaki z olejem. Przeze mnie też, bo kampiłem, znaczy kampiłem, no w sumie krążyłem między silnikami. No w sumie kampiłem silniki, no dobra. Przyznaję się. Nie kampiłem surwów, ale kampiłem silniki. No ale kurwa, no... Szyb, szybciej by, szybciej by uciekli. Uuu, to już <laughs> może, to już mo, mogę już się powiesić? Yy, jeśli na haku? Czy mogę się, się już sam powiesić na haku? To jest pytanie. Bo Raccoon City... No <laughs> Ontario jest. Zdecydowanie on Riot chyba, znaczy się Ontario to jest taki nóż. Ontario Rot jeden, <laughs> czy coś, jakoś tak. I chyba. A taki dźwięk to mi pasował. No, z posterunku... Jakbym... Czekajcie. Jakbym powiedział, że udało mi się uciec.
Dobra, zrobimy taktyczny manewr. Spierdalamy. Chodź, chodź, chodź gdzieś tutaj. No, no może, no niech będzie przy telewizorze, aczkolwiek. No. Ja się tylko boję, że mm, grając teraz, bo teraz gram bez kotka, grając bez kotka, no... Dobra, spierdalam. Trafię na niewidzialnych. O, ona bije, goni ją, dobra. Myślałem, że mnie. Mnie goni już. Nie goni mnie. Ten, yy, głupie jest to widzenie śladów, drażni mnie to, powiem wam. Yy, jak to się nazywa? Szkoda tego trochę silnika, bo pół miałem. No ale trudno. Yy, nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Kurwa, zapomniałem, o czym mówię. A, z kotkiem! Boję się, że... Yy, no bo bez kotka nie, nie umiem na niewidzialnych, czy tam tych bez radiusa albo coś. Źle mi się gra bardzo na te, na te postacie. W sensie, no wiadomo, że gra się na nie jak bez kotka, nie? Normalnie dla osób, które nie używają tego perka, ale ja naprawdę przez długi, długi czas go używałem. I jak na tych zwykłych morderców, no to po prostu warto się rozglądać i tyle. A na tych, no nie wiem, kto się ściągnie, bo nie chce mi się tam iść. Znowu kolejne pół silnika zostawiać. Ja pierdolę, ja będę musiał iść pewnie, nie? Ta nie pójdzie! Kurwa! Jeszcze może sprint zużyć, tak? No trzeba by było. Znikaj. <laughs> Yy, dobra, nie wiem, chodź tu na paletę? Poleczyć? Nie chcesz, to nie. Czy mogę za tobą pobiec? A żeś wybrała miejsce? Nie, ale czy to będzie znowu taki mecz, że ja kurwa będę starał się cokolwiek zrobić, będę cały czas ich ściągał, a na sam koniec kurwa ja zdechnę, bo mnie przewisi, bo widzę, że tutaj mało imprezowy, mały imprezowy kurwa team, team jest. Jeszcze mam fioletową apteczkę, którą pewnie nie zużyję nawet.
Nie wiem, idźcie ją kurwa ściągnąć, bo ja nie będę wszystkich ściągał cały czas. Ja bym chciał silnik zrobić. Ja nawet... Nawet nie pamiętam jakie mam zadanie, nie? Ale to taki szczegół. Nawet nie pa... Nie pamiętam jakie miałem zadanie, ale... A, różowy gli... A, no to świetnie. I teammate'ową atrakcję robić. <laughs> Jezu, atrakcję. Akrobację. No, wiecie o co chodzi. Yy, no to... A nie, myśmy zrobili już. Ty nie pierdol, że oni nie, się nie ściągnęli. Ja pierdolę, no to zajebisty mam team, no to kurwa... No ja wiem, że ta się jedna goniła, ja rozumiem to. Ale kurwa ta druga co robiła? Była wyleczona? No przecież kurwa ja nie mogę wszystkich ściągać. A, sprint, nie trafiłaś, ha. No z... kurwa mać! Czy ja zawsze się muszę... Tam jest paleta, tu jest paleta. Co, co ty kurwa robisz? No na jakieś mo moce super? Kurwa, nie mam tu nic już, a chuja. Co ona w ogóle robiła? Czemu ona mnie nie biła? No i teraz będę na haku, kurwa, do końca meczu. Na sto procent, no mówię. O, ściągnęła tamtą. To czemu one nie ściągnęły tej laski? Przecież one gdzieś tam były. No przecież zresztą widać było, gdzie padła tamta. Ta ucieka. Czy biegnie mnie ściągnąć? To jest dobre pytanie. No Tom goni. No to Tom goni, to ta idzie mnie ściągnąć. Tyle dobrze, że ona nie wraca do haku. Bo ja ją wyleczę za pomocą apteczki, wiecie? No to czemu oni jej nie ściągnęli? To są jakieś upośledzone albo co? Dawaj. Nie wiem, nie rozumiem, czemu one jej nie ściągnęły. Daleko na pewno nie mogli, nie mogły być, bo tutaj... Chyba że się któraś... Sorki. Chyba że się któraś zgubiła, nie? Bo to się zdarzyło. Ja też tu czasem...
Trzeba było jakiś silnik znaleźć. Może nie na środku, bo, bo one się tam cały czas drdają. To w ogóle był totem. A mi trochę szkoda marnować taki piękny, ukryty za biurkiem totem. Więc trzeba go zniszczyć. Ta co tu robiła? Już tu nic nie ma, to jest zrobiony silnik. Chyba że chciała pobłogosławić totem, ale to mogła przyjść i pomachać. Ona silnika szuka, no ale tutaj przy zrobionym to zazwyczaj aż tak blisko nie ma, nie? Kurwa, oni cały czas gdzieś tu. Tylko żeby ona mnie znowu nie znalazła. Dobra, ja się tu przykampię może. Po nią pójdę, żeby znowu nie było takiej sytuacji. A nie, no właśnie, bo ja miałem... O! O, o. Dobra. Myk! Yy... No dobra. O, ta, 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 ta. Pójdzie za mną. Poszła za mną, nie tuneluje, kurwa, mile. Tylko że tu nic nie ma, więc padnę za sekundę. O, łap! Uff. Ej, czemu mam narażenie? Zresztą z drugiej strony. Kurwa, dogoni mnie! O, tego się nie spodziewałem akurat. No dobra, tu zwracam honor. A ja nie wiem, czy nawet ją pizłem tą paletą. Czy ona nie była przed nią. O kurwa, no trochę to było głupie miejsce do lupowania, bo się nie widziało tego zabójcy, więc to było takie... Taka średnia paleta do jakiegokolwiek loopingu. Ale powiem wam, że ostatnio kiedy? Ja wczoraj chyba grałem. Ja się bardzo długo lupowałem z mordercą. Za pierwszym razem. Bardzo długo. Kurwa! Bardzo długo. Co to jest za... Aj, to nie jest nasz ulubiony hak. Ajajaj. Yy, bardzo długo się z nim lupowałem wokół jednej, dwóch palet. W Midwich, w tym jednym takim pokoju są dwie palety. Po czym mnie powiesił, po czym yy, mnie ktoś zdjął, zaczął leczyć i zaczął uciekać, nie? Bo słychać było radius. Gość był na dole, ja też się tym zasugerowałem, że jest na górze. Zeskoczyłem na dół wprost pod kurwa mordercę. I mnie powiesił drugi raz, a trzeci raz chyba mnie stunelował już z tego co pamiętam. Dawaj od razu. Lecz mnie, kurwa. No lecz pierw.
Co ty kurwa robisz? To się pierdol, kurwa! Ja mam też dyntkę, ja mam apteczkę, w dupie cię mam, kurwa. Nie chcesz mnie poleczyć? To nie. Ja mam apteczkę. Nie wiem, czy to jest... O, dzień dobry. Może klapa. Kurwa, kuca mi... Ja ledwo mnie ściągnęła, niech mnie poleczy, a nie kurwa... O, tu jest silnik w ogóle. Ej, dobra, gdzie ona będzie wisieć? No kurwa, będzie mi łaskę robić. A tam. Dobra, tu może przy kampie na tą paletę. O Jezus, na tą klapę. Idę tu szukać. Słyszę? Nie, to nie klapa, to nie klapa. No ona poszła w tamtym kierunku to. A nie, to telewizor! Ja myślałem, że klapa to jest. Weź, czekaj, daj mi się połączyć z glifem. Dzięki. Dobra, już się podłożyłem, bo dała mi, po, po, dała mi, dała mi się po, połączyć z glifem, to... To... To już nie chciałem uciekać, bo zrobiła mi przyjemność, to też nie będę jej przedłużał meczu. No nie udało się. Jezus, ja myślałem, że to jest dźwięk klapy, a to był kurwa telewizor, którym się tapnęła, nie? <laughs> To też dobre. To też dobry numer. No nie udało się uciec, aczkolwiek był całkiem spoko mecz. Dalej mnie zastanawia, dlaczego one... Dlaczego oni się nie... Dlaczego oni nie ściągnęli tej jednej laski? To było wtedy, co ja się ganiałem. Nie wiem. Trudno. Jakby... Patrzcie, jak mało zabrakło. Jakby to mnie nie ściągnęli, to bym się denerwował. Tak, to wywalone. Dobra. Yy, no to widzimy się w następnym meczyku. Uuu, świątynia oczyszczenia to kurde, dobra mapa jest. Aczkolwiek czy ja wiem, czy, czy pechowa, czy nie pechowa. Nawet, nawet mi tu, wiem, że goni kogoś innego. Ale nawet mi takich rzeczy tutaj kurwa nie gadajcie. Czy jakby mnie trzy sekundy po tym...
Wypieprzajcie stąd! Aaaa! No, właśnie. <laughs> No kur... O mać. Chyba że ma długi, daleki radius. Dobra, znajdźmy sobie jakiś miły, przytulny gen na uboczu. I, I sobie za, na przykład po drugiej stronie mordercy. A, to sobie totem pierw zrobię. Yy, do którego pewnie na sto procent przyjdzie po linii prostej spod haka. A może nie. Mam nadzieję, że ją ktoś ściągnie, bo mi się... Kurwa... Widział mnie! Chujek jeden. Gdzie on jest? Kurwa, no gdzie on był? A, chuj mu w dupę, kurwa. No, wiem, że... Wiem, zmarnowałem paletę, no. Trudno. A, paleta! No przynajmniej, kurwa, się będę... I... Chuj. Nie no, wiecznie nie mogłem go tutaj ten robić i palić palet, nie? Co wy? Aha, dobra. Oj, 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 a ja tu, oni go tak, a jak tu, ojej, ja się zagapiłem, co oni robią. A te, no tato chyba chce bardzo umrzeć. Będzie go świecić po boku latarką, jak już dawno. Jak już dawno ten. Tato chyba go naprawdę chce wkurwić. Aha, no i się tak to zaczęło i skończyło. Ta ma wyjebane robi gena. A, bo jest ranno. I mnie ściągnął. Dobra. Wypierdalam stąd! Biegną za mną? Glif?
Dobra, bo muszę jeszcze użyć tej durnej skrzynki. Przy okazji. A kurwa, to jest boom totem. To szybciej się, szybciej się wyleczę. Wypier... Papier, gościu. Nie no, bo to spow... to nakłada spowolnienie. Spowolnienie to szkoda. To szkoda... Yy... się z tym siedzieć. Czemu dostałem narażenie? Dobra, ja wolę... Yy... Wszyscy dostali. O nie, on ma krwawego tego, no to takie się nazywa ten perk jakoś. To jest w ogóle gen, którego macałem, no ale to już inna kwestia. On dalej jest tak pomacany. O kurde, ale gościu oro zrobił. On ją już zabił? O kurwa. No to nieźle. Wrażenie, że... Ale ja, kurwa, ja nie... Bardzo rzadko uciekam już teraz z tych meczy. A czuję, jakbym grał faktycznie przeciwko lepszym zabójcom. Te takie mecze fajne po długiej przerwie z D B D się trochę skończyły. I jest problem. Pół gena. Coś mi to przypomina. Hmm. Może, może zeszły mecz? Pytanie, czy ona ją ściągnie? A, to jest ta, która kurwa go tak drażniła. No to ja się nie dziwię, że on ją tak z, załatwił. Może ją stunelował, nawet nie zwróciłem uwagi. Przyjdzie tu? Czy ona goni? On ją goni chyba. Dobra. Może go wy... wymanewruje. Albo biegnie po moich śladach. O ty chuju waflu jeden. Aj chuj.
Ha, paleta! No i co? No i chuja mi data paleta, no. Kurwa, muszę palić zawsze te palety! A, ja, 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 dobra, dobra. Ej, powiem, że kiedyś coś takiego bym ja nigdy nie chwycił, no ale to taki szczegół. No. Ja, ja czasem, y, czasem się zdarza tak, że ty jesteś już kurwa, praktycznie już stoisz na nogach, zasadniczo już jest animacja, że stajesz na nogach, a nagle cię cofa, kurwa, bo on cię chwycił, kurwa, bo ma ramię y, trzy metry. Dobra, spierdalam stąd, bo on kurwa głupi jest. Idę za górkę. Idziesz za mną? Nie poszła. To jest mało taktyczne miejsce do, <laughs> do leczenia, bo ona jeszcze wybuchła ten gen. Odpierdol się. Ta, to to jest ta z latarką. Znaczy ja też zaraz będę miał dętkę, ale taką normalną. No. Brejuj się. Dawaj ten dezodorant pod paszki. <laughs> No, zużyta. Dobra. Nie wiem, to widzenie tych śladów chyba muszę wywalić, bo to niby szybciej chodzę, ale... Ten sprint też mi coraz mniej razy ratuje dupę, powiem wam. Albo w chujowym momencie zaczynam. Muszę, muszę zrobić jakąś... Przeradogować perki. Znaczy to z tymi paletami się przydaje, bo przynajmniej... O ja pierdolę. Zobaczymy. Albo ugram to w ten sposób, albo nie. Czemu ta Klaudetka jej nie ściągnęła? No sorry, no nie mo... I tak bym ci nie ściągnął, bym się w niego wpierdzielił, no sorry. Wielkie. Nie, nie ugramy tego i tak już. Ewentualnie klapa. Yy, to nie jest... Znaczy, teraz to by nie było mądre. Kurwa, nie wiem, co zrobić.
Bo teraz nie jest mądre y, do silnika. W sensie... A, goni go. Znaczy ściągnę ją, nie? Ale... Nie byłoby mądre chowanie się do szafki, jakby się domyślił, że ktoś tu cały czas krąży, nie? Jakby w takim krótkim odstępie czasu yy, silnik był znowu macnięty. I by mógł już wtedy zajrzeć faktycznie do tej szafy. Dobra. Idę tam w okolice. No chuj, ale w okolice poszedłem? O Jezus, akurat mi się tu biec. Co ty, gościu, gadasz? Jak ty żeś mnie znalazł? Halo! Nie trafiłeś. Kurwa! Wkurwia mnie ta jego moc! A, paleta. Masz rozwal. O kurwa, żem się na niego natknął. <laughs> Aż się wystraszył, bo myślałem, że on biegnie prosto za mną. Nie, no i tak bym mu nie uciekł, no przecież z moimi umiejętnościami na tego mordercę to nie ma szans. Nie wiem, dla mnie ten morderca jest zbyt O P, no na mnie kompletnie. Po prostu ja nie wiem jak... Mogę tylko biegać i spalać palety. A tylko ja dlatego biegam i spalam palety, bo mam umiejętność widzenia palet. <laughs> Tak to bym pewnie leciał i pierdolił te palety, albo bym w ogóle żadnej nie znalazł po drodze. Ach, szkoda, że glifa się nie udało zrobić. I w sumie koopa też nie. Coś powiem wam, że te zadania mi ostatnio idą jak gówno. Bo... O kurwa! <laughs> Z piętnastu na dwadzieścia dwa. Bo i to się nie udało zrobić. Nie wiem dlaczego, bo wydaje mi się, że trzy osoby ten ostatnio. I to... Tego... Blenda... Blendetty. Nie wiem, jakiś pośledzony chyba jest gościu, albo nie wiem, o co mu chodzi. E, zasadniczo, dobra, e, nie przedłużam więcej. Dzięki za uwagę, e, do usłyszonka. No i co mogę więcej rzec? Elo Elements!